Z Monterem znam się naprawdę bardzo, bardzo długo, a dzisiejszy dzień jest takim dosyć szczególnym dla niego dniem, bo dzisiaj Monter ma urodziny. No i w takich szczególnych dniach ludzie oczywiście składają solenizantowi życzenia, dają mu prezenty. Ja też mam dla niego prezent, mianowicie taki, że jestem na jego koncie i dzisiaj mu trochę popsocę. Tak, stwierdziłem, że dzisiaj jest idealny, em, idealny moment wychwyciłem, bo jestem akurat na PlayStation i mam dostęp do tego konta. Ym, oczywiście osoby, które e, ogarniają, będą wiedziały, dlaczego mam dostęp do, te, do tego konta e, w takim przypadku na konsoli. E, no, przejdźmy może do psocenia, bo na tym dzisiaj będzie polegał odcinek. Mam nadzieję, że nie będzie zły Monter na mnie, że mu troszeczkę tutaj poprzestawiam rzeczy. E, moi drodzy, zacznijmy sobie może od tego, że ja muszę ogarnąć, jak się tutaj odpala. Proszę, lista znajomych. No to jesteście, moi drodzy, szczęśliwcami, mianowicie, a mianowicie przyjmę sobie wszystkie zaproszenia e, w imieniu Montera, bo on tego nie robi, e, tylko na live'ach potwierdza, a ja sobie potwierdzę, także moi drodzy, e, jesteście szczęśli-, szczęśliwcami, że tak mogę powiedzieć, także przyjmijmy sobie wszystkie zaproszonka. Troszkę to będzie e, dłużej, jakby to powiedzieć, trwało, bo niestety e, jesteśmy na PlayStation cztery. Moi drodzy, także co? Zaproszenia przyjęte, gratulacje. Jeżeli ktoś się rozpoznał, no to napiszcie w komentarzach. A teraz przejdźmy, moi drodzy, na ratowanie świata. No i moi drodzy, jesteśmy już na ratowaniu świata. No i zobaczmy sobie tutaj, może zacznijmy od zakładki dowodzenie, bo to jest naprawdę bardzo ciekawa sprawa. Mianowicie, jeżeli chodzi o bohaterów, no to tutaj chyba nie będę nic robił z tego powodu, że no będzie bardzo zły, jak mu zacznę recyklingować tych bohaterów. A zobaczcie, tutaj się od dobrobytu przewraca chyba, tak mi się wydaje. Jezu, ile on tego ma. Masakra. Ale jest jedna rzecz, o którą mnie na pewno nie zabije Monter, mianowicie rzecz, której <laughs> nigdy nie odpalałem. Nigdy nie odpalałem. Widzę, że już piszą do mnie, czy gram gry z innymi, bo teraz <laughs> Monter zaczął, zaczął tam kończyć ten sztandar, jeżeli chodzi o gry z innymi, ale moi drodzy, jest jedna rzecz, której nie robiłem, a będzie to całkiem mocno zabawne, przynajmniej według mnie, mianowicie wchodzimy w oddziały i włączymy sobie auto uzupełnianie i zobaczymy, jakie profity tutaj w ogóle się ustawią. Zobaczmy sobie. W ogóle zobaczmy, jeżeli chodzi o ocaleńców, jak to, jak to wygląda. Dużo jest podbitych, także Um, prawdopodobnie nie, chyba nic tutaj się zbytnio nie zmienia, ale zobaczcie, ile on ma tych ocaleńców, masakra, totalna masakra, od, od dobrobytu się przewraca. Dobrze, róbmy to, zobaczmy, co się stanie. Dobrze, ja to włączę, a potem mu to wyłączę, chcę zobaczyć, jak w ogóle to się to poprzestawia, także lecimy dur. No, y, y. Okej, zdobyłem trofeum.
I co się stało? Nic się nie stało. Ej, oszukali mnie chyba. Chyba mnie oszukali, ale tutaj widzę troszeczkę obraż... A, poprzestawiały się ocaleńce, dobra, wszystko wiadomo. Także moi drodzy, teraz trzeba tutaj y, oczywiście w ustawieniach to wyłączyć, także sobie to wyłączymy. Tylko gdzie się to wyłącza? A, tu się wyłącza, dobra. Okej, znalazłem, było na tym samym ekranie, także wyłączyliśmy mu, ale zostały pomieszane e, oddziały ocaleńców, także wszystko jest git. A teraz, moi drodzy, przejdźmy sobie do zbrojowni. Mianowicie, jeżeli chodzi o zbrojownię, no to tutaj widzimy, o kurczę, cztery schematy na sto czterdzieści cztery. Ja nie mam, mam tylko jeden. Mm. Ale tutaj widzimy, widzimy jedną pułapkę, trzy bronie. No tutaj chyba raczej nie będziemy tutaj zbytnio nic robić, jeżeli chodzi o te schematy sto czterdzieści cztery, bo prawdopodobnie są w jednej sztuce, a Monter ma troszkę tych schematów. Także co, moi drodzy, no mi się wydaje, że tutaj, hmm, mi się wydaje, że po prostu wleci chyba jakiś masowy recykling, tak mi się wydaje. O, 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 nie, nie, nie. Tak nie robimy, tak nie robimy. Cały zestaw mityczny recykling, bo mu to nie jest potrzebne. Potwierdź recykling. Czemu nie mogę tego zrecyklingować? Halo. Aha, w ten sposób. Dobra, doszedłem do tego. Okej, dobra. Poszły te schematy w pizdiet, bo mu nie są potrzebne, także jeszcze troszeczkę mu trochę popsocimy. Jeżeli chodzi o, e, o, o szafeczkę, no to tutaj chyba nic nie będziemy zmieniać, a ustawimy sobie, proszę bardzo. Nie, jeszcze jedną rzecz sobie znajdziemy. Mianowicie wejdźmy sobie tutaj w bronie białe, mianowicie, tylko jak to się robi. Okej, dobra. Poszukajmy sobie mojego ulubionego schematu, a mianowicie, e, gdzie jest ten schemat? O, proszę bardzo, jest Waldemar. Także sobie Waldemarka podbijemy tutaj, dlaczego by nie. No i mamy gotowego Waldemara, Waldka, Legacy na wodę. Proszę bardzo, zobaczcie, jakie totalnie mocarne perki, szybkość ataku, obrażenia, trwałość, żeby po prostu jak Monter będzie grał tą brońką, to będzie ultra giga trwalsza. No i mamy też oczywiście piąty perk pasujący do szóstego, także to jest topowa broń w ratowaniu świata, e, także jest Waldemar, e, zajebista sprawa. Generalnie, moi drodzy, taka dziwna sytuacja, mianowicie, jak sami dobrze wiecie, ja troszeczkę trapów rozdaję, ale no Monter powiedział, że bardzo chętnie się dorzuci, e, także no wyrzucił mi trochę trapów, prawda Monter? Powiedz, że tak.
No zobaczcie, jak główką macha. Powiedział, że tak. A mogę zabrać, panie Monterze? Patrzcie, jak się zgadza, patrzcie, patrzcie. Trochę mi analog ucieka. <laughs> Ciężko się macha, że tak powiem. Patrzcie, jak się zgadza, patrzcie, jak się zgadza. Ty nie celuj do mnie z tej broni, chłopi. <laughs> Nie no, śmieszna zabawa, moi drodzy, także oczywiście podnosimy sobie te trapiki, darmowe oczywiście, bo to od Montera w prezencie. Dziękuję ci, Monter, kocham cię. E, także, moi drodzy, może teraz przejdźmy na Battle Royale. No jak sami widzicie, no to tutaj Monter ma tysiąc czterysta widolców. No i generalnie, no skoro jak ja już mam taką opcję tutaj, no to sobie coś kupię, tak mi się wydaje. Oczywiście wyślę sobie totalnie mocarny podarunek. O, byłem, jestem tutaj, proszę bardzo. E, zaznaczmy Waldusia, Techno Kilofik za osiemset widolców, także bardzo spoczko. Wysyłamy podarunek. No i piękna sprawa. Podarunek został wysłany, ale mi się wydaje, że mamy jeszcze sześćset widolców, także jeszcze tutaj coś wyślemy M M-owi. Może golfowego odsiekacza wyślemy M M-owi, proszę bardzo. Kup jako podarunek, także szukamy M M-a. Proszę, M M znaleziony, także kontynuujemy i... I cyk. I wysyłamy M M-owi kilofa. Mam nadzieję, że M M będzie zadowolony, że Monter wysyła ci podarunki. Także, moi drodzy, na sam koniec oczywiście tutaj, e, trzeba zmienić ten kod twórcy, bo to po prostu jest jakaś tragedia, mi się wydaje. Proszę bardzo, zmieniamy sobie kod twórcy, e, bo jedyny prawilny oczywiście musi być. Oczywiście, proszę bardzo. E, R dwa gotowe. Gdzie jest R dwa gotowe? Proszę bardzo, potwierdzamy. I zobaczcie, moi drodzy, e, sami, mianowicie, e, odcinek się kończy, więcej psocić nie będę, bo mnie oczywiście, e, Monter zabije, także jeżeli chodzi o ten film, to mam nadzieję, że się spodobał. Zostawcie łapkę w górę, napiszcie do Montera, złóżcie mu jakieś ładne życzenia, także trzymajcie się i do następnego, bye bye.
Rozszerz tarczę z konsoli burzowej tarczy.